Kajach śpiewała, testosteron jest hormonem cierpienia, płaczu, osamotnienia. Jako lekarz medycyny męskiej nie zgadzam się z tym pojęciem. Otóż testosteron jest atawistycznym hormonem mężczyzny. Atawistyczny hormon mężczyzny znaczy jest opiekunem stada, jest alfa zwierzęciem, liderem. Mężczyzna, który ma wysoki testosteron, jest najwspanialszym opiekunem żony, rodziny, kobiety. Wprost przeciwnie, to jest wspaniały hormon również aktywności psychicznej i fizycznej. W związku z tym walczmy o ten testosteron. Natalia, jak o niego walczyć?
Budować tężyznę fizyczną na siłowni, bo w tej chwili mężczyzna nie musi iść do lasu zdobywać pożywienie, tylko zazwyczaj siedzi przed komputerem i to pożywienie zdobywa online, <laughs> więc musi tą tężyznę budować na siłowni, a ona jest bardzo ważna. Testosteron również podwyższa się poprzez trening siłowy. Natomiast żeby go nie spalić na siłowni, musimy to robić z głową, czyli nie przetrenowywać się, nie za dużo tych treningów aerobowych, siłowych też nie za dużo, bo, bo możemy się przemęczyć, przetrenować, zniechęcić do tej siłowni, a absolutnie tego nie chcemy. Także około czterdzieści minut treningu siłowego i dwadzieścia minut treningu aerobowego, trzy cztery razy miesięcznie, tygodniowo, <laughs> przepraszam. Dziennie za dużo, miesięcznie za mało. Także tygodniowo trzy cztery razy w tygodniu taki trening, godzina do półtorej godziny byłby idealny, żeby, żeby zrobić sobie i dobry nastrój, i fajną rzeźbę, i ten testosteron podwyższać. Także wszystko z głową, z umiarem, ale warto się ruszać, naprawdę warto.
Natalia, wiesz co powiedział Rüdiger Hoffmann? To jest znany komik niemiecki. Powiedział, że testosteron nie pozwala mu umrzeć, jeżeli będzie drugim. Niezwykle ważne też i w sporcie.
Właśnie, panowie za bardzo chcą ze sobą rywalizować i być najlepsi, ale z tego nie wynikają dobre, dobre rzeczy, bo ta rywalizacja to są właśnie maratony, to są, to są triatlony, a to właśnie spala testosteron, jeżeli za dużo tego jest, bo tak jak wcześniej wspominałyśmy, maratończycy nie mają mięśni, to my chcemy pana z mięśniami, dlatego że w mięśniach testosteron ym, również się tworzy, ten wolny, ważny.
Triatlony, tak. Właśnie. A co ma zrobić taki mężczyzna, który chce zacząć zdrowe męskie życie?
Znaczy, tak jak powiedziała Natalia, kiedyś mężczyzna szedł do lasu i przynosił dla rodziny tego mamuta, więc zadbał o rodzinę, a jednocześnie miał okazję się fizycznie wyładować. Także panowie, dla was przede wszystkim najważniejsza rada.
Wrócić troszeczkę do diety paleo, tej właśnie pradawnej, która opierała się na czerwonym mięsie. Czerwone mięso, bardzo ważny składnik w diecie każdego mężczyzny, jest nie tylko bardzo dobrym źródłem żelaza, nie tylko bardzo dobrym źródłem witaminy B dwanaście, ale również białko, które jest zawarte w mięsie. Panowie, tatarek, carpaccio, czyli surowe mięso, jak najbardziej zapraszamy do diety. To jest taki driver do produkcji testosteronu. Ja wiem, że teraz wielu mężczyzn przerzuca się na diety, które czasami panie im narzucają, wegańska, wegetariańska. Proszę Państwa, stężenie testosteronu wolnego u osób, u mężczyzn, którzy stosują diety wegańskie i wegetariańskie, jest bardzo niskie, a jeżeli jeszcze wprowadzają produkty sojowe, które zawierają dużo fitoestrogenów, pro-, produkcja testosteronu spada na maksa.
Koniec. To ja teraz coś dodam, bo właśnie panowie, jak jecie wegańsko i wegetariańsko, nie jecie czerwonego mięsa, dziękuję ci za to, bo też jestem propagatorem, produkujecie panowie specjalne białka S H B G, Sex Hormone Binding Globuliny, mhm. które są jednymi z największych złodziei testosteronu.
Jeszcze tylko dodam, że też dieta eliminacyjna, jedna też z popularniejszych, która wymaga wyeliminowania węglowodanów z diety całkowicie, również dla panów nie jest wskazana, ponieważ jedna z substancji, która normuje poziom glukozy we krwi, która jest też połączona z insuliną, wielu panów na insulinooporność też choruje, także to jest zespół naczyń połączonych, sprawia, że jeżeli jest odpowiedni poziom glukozy we krwi, hamowane jest wytwarzanie kortyzolu, czyli jednego przeciwnika testosteronu i właśnie tego wspomnianego przez Ciebie białka.
S H B G.
Także nie eliminujemy węglowodanów, ale znajdźmy dla nich odpowiednie miejsce w zdrowej, codziennej, zbilansowanej diecie.